BIZNES24 na Coface Country Risk Conference. Naszym gościem jest pan Wojciech Stramski, prezes Beyond.pl, jednego z największych dostawców w Polsce usług hostingowych kolokacji chmurowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jednocześnie człowiek, który zepsuł na tej konferencji wszystkim humor, bo konferencja toczyła się świetnie i pełna była dowcipów o tym, jak to sztuczna inteligencja się myli i nagle przychodzi pan Wojciech i mówi, to my się mylimy. W czym się mylimy?
No, konferencja nie bez przypadek jest Country Risk i teraz jeżeli mówimy o ryzyku związanym z przewagą konkurencyjną, którą my budujemy albo jej nie budujemy na bazie technologii, wydaje mi się, że to jest jeden z największych ryzyk gospodarczych i jeżeli my pozwolimy na to, żeby ten pociąg odjechał, to będziemy patrzeć, jak inne kraje korzystają z tych technologii i budują swoje przewagi konkurencyjne, a my pozostaniemy w tle.
Jeżeli pozwolimy, to znaczy, że jest jeszcze czas na to, żeby wsiąść do tego pociągu, czy już biegniemy za nim jak Bogusław Linda w pociągu i on już tam odjeżdża?
Musimy gonić. Już ruszył ten pociąg, ale ten wyścig jeszcze nie jest wygrany. I to na każdej płaszczyźnie. Jeżeli popatrzymy na dane, inwestycje w AI, sztuczną inteligencję, zarówno po stronie infrastrukturalnej i hardware'owej, ale też i software'owej, rosną rok do roku 50%. Przewidywania są takie, że w przyszłym roku to będzie 200 miliardów dolarów. W 2030 roku dojdziemy pewnie globalnie na poziom 990 miliardów dolarów. Całe PKB Polski dzisiaj to 600 miliardów dolarów. Czyli to oznacza, że ten kraj AI, który się rodzi dzisiaj na mapie, on będzie gigantyczny. I teraz my musimy na pewno dużo włożyć wysiłku w to, żeby zaistnieć w tym wyścigu i nie pozwolić na to, żeby ten świat nam odjechał.
No ale jeżeli będzie gigantyczny, to znaczy, że może ten tort jest po prostu do podziału duży.
Na pewno jest duży, ale <laughs> jeżeli będziemy skubać małym widelczykiem, to się możemy nie najeść.
Winner takes all to jest taka zasada w tej nowoczesnej online'owej gospodarki. Co musimy zrobić w takim razie, żeby być w tej grupie zwycięzców?
I to nie jest tylko Polska, ale to wydaje mi się, że cała Unia Europejska dzisiaj się boryka z tym problemem. Z jednej strony próbujemy pogodzić nasze, że tak powiem, wartości etyczno-moralne i wdrażamy różnego rodzaju regulacje, które mają zbudować tą lepszą przyszłość, ale z drugiej strony nie możemy pozwolić na to, żeby te regulacje zahamowały te możliwości budowania tych przewag, czy ograniczyły budowania możliwości przewag konkurencyjnych, to jest z jednej strony. I na pewno musimy bardzo dużo pieniędzy zainwestować w to, żeby te kompetencje, te świetne kompetencje, które my posiadamy, w zasobach ludzkich, informatyków, żeby wykorzystać te kompetencje i nie pozwolić im budować rozwiązań na zewnątrz, tylko żebyśmy budowali dla siebie, które my będziemy eksportować w świecie. Oprócz tego jest cała wielka gra, która się toczy na poziomie infrastrukturalnym, czyli inwestycje w energetykę odnawialną, one muszą postępować, ale bardzo duże inwestycje, które są wymagane też, żeby wybudowywać te kampusy, które będą w stanie obsłużyć zapotrzebowanie energetyczne w infrastrukturę IT, w infrastrukturę NVIDII, w klastry, które przetwarzają te gigantyczne dane. Dzisiaj w Stanach te kampusy powstają jak grzyby po deszczu, kampusy 1 gigawatt plus, tak, o mocy energetycznej. A my musimy znaleźć te megawaty w Europie i postawić te kampusy. I szczerze, to jest wyścig. Proces budowy dużego kampusu kilka lat, więc my musimy uprościć te procesy budowy, zintegrować tą infrastrukturę, zintegrować z ekosystemem, żeby były one zrównoważone, ale jednocześnie pchać, żeby te klastry powstawały i żebyśmy trenowali nasz AI, który będziemy wykorzystywać dla swoich potrzeb, ale też eksportować globalnie.
A nasz AI, kiedy mówi pan o naszym AI, no to myśli pan o naszych własnych modelach, czy modelach, które zostały gdzieś tam opracowane? Przecież można je kupić, prawda, i posadzić na naszej infrastrukturze, żeby nie dzielić się tymi danymi, których czasami nimi nie chcemy się dzielić, czasami nie możemy ze względów regulacyjnych. Co to jest nasz AI? Bielik?
<laughs> Nasz AI to jest dobre pytanie. Nasz AI, jeżeli my będziemy kupować te modele, no to de facto będziemy importować modele, czyli my przegramy w tym wyścigu, tak? Jeżeli my będziemy dewelopować AI, to nie tylko przetwarzanie języka naturalnego czy tego generycznego AI, ale w zakresie biotechnologii, w zakresie medycyny, w zakresie procesów produkcyjnych i tworzyć tą technologię przyszłości i tak naprawdę eksportować ten AI. Czyli jak to zrobić, jak te związki chemiczne czy rozkłady chemiczne przemodelować na nowo, żeby te procesy produkcyjne inaczej wyglądały. Tak? No to są gigantyczne przedsięwzięcia. Jesteśmy do tego zdolni z punktu widzenia merytorycznych kompetencji, ale infrastrukturalnie i inwestycyjnie, finansowo musimy naprawdę wesprzeć ten segment.
Branża technologiczna jest tą, która chciałaby, żeby zwykle, żeby sztuczna inteligencja nie była regulowana albo była regulowana jak najmniej. Pańskim zdaniem to jest właśnie droga, czyli na etapie, kiedy wszyscy bardzo mocno się ścigają, zmniejszyć te obciążenia regulacyjne, no bo przecież działa tu też prawo Kopernika-Grishama, gorsze wybiera lepsze. Chiny nie mają prawie żadnych ograniczeń regulacyjnych, Stany Zjednoczone mają szczątkowe, w związku z czym pańskim zdaniem to nie jest konkurencja przypadkiem na wyniszczenie, czyli na stworzenie, no nie chciałbym być tu, ale to pan zaczął być tym czarnowidzem na konferencji Country Risk, Coface Country Risk. To nie jest droga do Matrixa?
Nie wiem, czy czarnowidzem, czy realistą trochę, ale słusznie pan zwrócił uwagę na to, co się dzieje. Chiny bez obostrzeń nie tylko tworzą tą technologię dla swoich potrzeb, ale eksportują tą technologię do krajów i do rejonów na świecie, gdzie demografia się bardzo mocno rozwija. Musimy pamiętać, że równocześnie my w Europie, nasza demografia <laughs> spada, tak? I będziemy mieli coraz mniej konsumentów. Jak my tych konsumentów wewnętrznie chcemy obsłużyć, to jest raz, a dwa, nasz rynek, tak? Ci konsumenci przyszłości, oni będą w Afryce, oni będą w Południowej Ameryce, będą w Azji. Jeżeli my tam nie będziemy z naszymi technologiami, z naszymi produktami, no to <laughs> nie wiem, jak ta przyszłość <laughs> będzie wyglądała, ale tak jak pan powiedział, no nie wygląda to najlepiej.
Czyli pańska recepta to jest poczekać z regulacjami, żeby nie przegrać konkurencji i później je wprowadzić, tak?
Tak, tak naprawdę my powinniśmy teraz obserwować trochę tak, jak Stany to robią. W Stanach, że tak powiem, regulatorzy podążają za zmianami i jeżeli faktycznie zauważą, że te zmiany są bardziej albo mniej inwazyjne, no to wtedy dostosowują prawo. My trochę wyprzedziliśmy te zmiany, bojąc się tego, co się może wydarzyć, ale zbyt pewnie ograniczyliśmy swoje możliwości, ale to jest na kanwie jakby prawa. Drugi element to jest infrastrukturalny. Bez tej infrastruktury, czyli bez obiektów takich jak my, bez zasobów energetycznych, nie będziemy w stanie nawet stworzyć tej technologii, bo nie będziemy mieli gdzie tą technologię tworzyć i ona będzie tworzona za oceanem albo po lewej stronie, albo po drugiej stronie globu.
Od niecałego tygodnia na stronie Rządowego Centrum Legislacyjnego mogą Państwo obserwować projekt ustawy o regulującej sztuczną inteligencję. No to być może posłowie, którzy będą debatować nad tą ustawą, usłyszą nasze słowa. Pan Wojciech Stramski, prezes Beyond.pl, jednego z największych w Polsce dostawców usług, infrastruktury, no tej wysokiej technologii, był naszym gościem. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.